Daktyle o smaku cynamonki. To jest po prostu...
Tak. Tak.
Jezu. Tak. Wiedziałam, że nic się nie zmieni. Ale i tak po każdym treningu sprawdzam.
Proszę wstać. Oni muszą ćwiczenia do ustną mama. Nie, nie, nie.
Wczoraj wieczorem się dowiedziałam, że dzisiaj przez całe dwie lekcje polskiego pani odpytuje z pytań jawnych z roku 84 i z dżumy. Ale chcę się popisać. 40 minut, 267 kalorii spaliłam. No i moja ulubiona część każdego treningu to sprawdzanie formy. Zobaczymy, czy coś się zmieniło przez te 2 godziny na siłowni. Czekaj, jeśli my w trapez możemy wpisać okrąg, to znaczy, że jego dwie podstawy mają taką samą długość jak jego dwa ramienia. Tak, pamiętam. Dosłownie myślę, że moja ulubiona część treningu to pre-workout snack. I to jest optymalizacja, tak?
Optymalizacja.
Nie uwierzycie, ale jednak wróciłam i zrobiłam, uwaga, 40 minut cardio.
Jezu, jak się zaraz okaże, że ja nie zrobiłam, to ja nie wiem. Wiesz, ja zrobiłam 2025 rok?
Serio? Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku i jak pewnie już się domyślacie, jest to vlog z dnia tegorocznej maturzystki. Mamy godzinę 7:22, lekcję zaczynam o 7:30 i bardzo dobrze, że akurat dzisiaj przyjechałam chwilę wcześniej, ponieważ już na pierwszej godzinie mamy hiszpański, na którym piszemy kartkówkę. No a licząc na fakt, że akurat z hiszpańskiego nie mamy klasówek, będzie to bardzo ważna dla mnie ocena, a ja jeszcze nawet nie zaczęłam się uczyć. Tak, wiem, że zostało mi 8 minut, a ja nagrywam dla Was vloga. Postaram się szybko ogarnąć temat. Byłam na ostatniej lekcji, więc w miarę kumam, o co chodzi. Mamy tam do ogarnięcia jeden czas plus do tego słówka. Możecie trzymać za mnie kciuki, życzyć powodzenia, no a ja już lecę, spotkamy się po kartkówce. Ogólnie to o tym nie wspomniałam, ale mamy dzisiaj blok z dwóch hiszpańskich i na pierwszym pani nie zrobiła jednak kartkówki, tylko zrobiła powtórzenie. Nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak bardzo się z tego cieszę. Naprawdę jestem przeszczęśliwa, ponieważ jest to jedyna rzecz, która mnie dzisiaj uratowała. W te 45 minut w miarę udało mi się coś tam ogarnąć, więc mam nadzieję, że dobrze wszystko napiszę i że wszystko będzie super, ponieważ jak mówiłam już wcześniej, nie mamy klasówek z hiszpańskiego i ta ocena naprawdę będzie bardzo ważna. Jeszcze raz trzymajcie za mnie kciuki, no i tym razem już na pewno lecę na kartkówkę.
Zapomniałam o jednej rzeczy powiedzieć, a patrzę sobie. Na stronie obok, słuchajcie, jest taki... Wcześniejszą. Tak, to może być. Mamy...
Dobra, napisałam kartkówkę i jestem przeszczęśliwa, bo naprawdę mega dobrze mi poszło. Napisałam wszystko i nie jestem pewna tylko jednego, więc najprawdopodobniej będzie piątka. Nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak bardzo się z tego cieszę, bo na serio już się liczyłam z tym, że dostanę po prostu kolejną jedynkę. Kolejną powiedziałam nie tak po prostu, ponieważ wczoraj wieczorem się dowiedziałam, że dzisiaj przez całe dwie lekcje polskiego pani odpytuje z pytań jawnych z roku 84 i z dżumy. Żadnej z tych lektur niestety nie przeczytałam i niestety nawet nie otworzyłam. Dobra, nawet nie wypożyczyłam, więc ja nie wiem, co ja dzisiaj będę odpowiadać, jak ona mnie wylosuje.
Prawidłowo te cyferki?
Tak.
Ale jesteś pewna? Może 50?
Nie. To jest z tego, co było tam w szkole, na stronie szkoły.
Jezu, jak się zaraz okaże, że ja nie to zrobiłam, to ja nie wiem. Jezu, wiesz, że ja zrobiłam 2025 rok?
Ja wzięłam to ze strony szkoły.
Wiesz, że ja zrobiłam 2025 rok?
Na serio?
Nie no, wiesz co?
Ej, nie no, szybko rób teraz.
No robię.
Rób teraz szybko. Ja pierdolę. Nie, nie wytrzymam. Oceńmy naszą pierwszą lekcję polskiego. Cieszmy się przynajmniej z tego, że żadna z nas nie została zapytana. Żadna z nas. Mamy jeszcze jedną lekcję. Myślę, że spyta dwie osoby i trzymajcie kciuki. Żebyśmy to nie były my.
Tak, no. No.
Wiesz co, tylko się przygotowuję do ustnej. Proszę wstać. Oni muszą ćwiczenia, a do ustną mama. Nie, nie, nie. Pisane, to byłby...
Zgadnijcie, kogo pani nie zapytała na polskim? Nas. Nadal tego nie zrobiłaś? Szybki obiad. Te daktyle są po prostu zarąbiste, naprawdę mega polecam do spróbowania.
Masz się stawić?
11 na 111. To znak, że zdamy maturę na 111%.
Wszystko było. 509. To jest kiełbasy.
I to jest optymalizacja, tak?
Optymalizacja.
O Boże. Można wpisać okrąg. Czekaj, jeśli my w trapez możemy wpisać okrąg, to znaczy, że jego dwie podstawy mają taką samą długość jak jego dwa ramienia. Tak, pamiętam. Ale to też jest w karcie próby.
Równa się.
Daktyle o smaku cynamonki. To jest po prostu...
Tak. Tak.
Jezu. Tak.
A, sorry, my nie pole, tylko obwód,
To jest piękne, naprawdę.
Ścieraj, ścieraj, ścieraj.
Polecam.
L od A.
No i w końcu mamy to. Skończyliśmy naszą ostatnią lekcję i na serio uważam, że dzisiejszy dzień jest bardzo udany. Nie dość, że bardzo dobrze mi poszła kartkówka, do której się w ogóle nie uczyłam, no to jeszcze nie zostałam zapytana na polskim. Naprawdę jestem przeszczęśliwa, bo dzisiaj rano jak się obudziłam, to już się liczyłam z tym, że dostanę po prostu dwie jedynki. No a teraz już na spokojnie, z czystym sumieniem mogę lecieć na siłownię. Dzisiaj mamy dzień nóg plus cardio. Jak możecie zauważyć, już jestem na miejscu i nawet się przebrałam. Za chwilę wleci pre-workout snack i zaczynamy nasz trening. Dzisiaj jestem naprawdę bardzo ambitnie nastawiona, ponieważ mamy dzień nóg, ale plus do tego dokładam cardio. Nigdy wcześniej nie robiłam cardio i trening wzmacniający jednego dnia, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dosłownie myślę, że moja ulubiona część treningu to pre-workout snack. Dzisiaj testuję nowy batonik. Najpierw połączenie truskawki, czekolady i orzechów wydawało mi się dość dziwne, ale całkiem, całkiem. Naprawdę myślę, że nawet takie 7 na 10. Polecam. Prawie, prawie 20 minut. No, trochę tam 29 sekund mi nie starczyło, ale już mi się po prostu nie chce, więc lecimy, przechodzimy do treningu na nogi.
Nie uwierzycie, ale jednak wróciłam i zrobiłam, uwaga, 40 minut cardio. Chwilę, ale chcę się popisać. 40 minut, 267 kalorii spaliłam. Jestem dumna z siebie i uważam, że teraz już na spokojnie, z czystym sumieniem mogę iść po prostu do domu. No i moja ulubiona część każdego treningu to sprawdzanie formy. Zobaczymy, czy coś się zmieniło przez te 2 godziny na siłowni. Wiedziałam, że nic się nie zmieni. Ale i tak po każdym treningu sprawdzam.